Siedemdziesiąt lat stuknęło dwóm klubom w Krakowie. Dziś sportowe ojców dzieło krzewią ich synowie. Jedni Wisłę ukochali, sukcesy bogato, ci Cracovii serce dali za dole garbato. Ale sława z pasiaków niedługo odleci i gromadce krakowiaków słoneczko zaświeci. Więc dlatego my kibice obu jubilatek dziś życzenia im składamy drugich tyle latek. Już kolejna święta wojna zacznie się po chwili, a gra godna sławnych drużyn pobyt nam umili. La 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 la. La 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 la. Już kolejna święta wojna zacznie się po chwili, a gra godna sławnych drużyn pobyt nam umili.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie ze stadionu Cracovii sympatyków piłki nożnej. Podwórkowy zespół Andrusy zwiastujący kolejną świętą wojnę. Kilkanaście tysięcy widzów na trybunach stadionu. Las czerwonych i biało-czerwonych flag, słowem typowa atmosfera słynnych piłkarskich derbów Krakowa. Zaczęło się to z górą przed siedemdziesięciu laty, a ten mecz, który zacznie się za chwilę, jest sto czterdziestym pierwszym już pojedynkiem Cracovii z Wisłą. Różne były losy obydwu klubów, różne warunki, w jakich działały, ale tej tradycji, tradycji najstarszej chyba z polskich tradycji sportowych, nie przerwały nawet straszne lata hitlerowskiej okupacji.
Wtedy również rozgrywano mecze w warunkach konspiracyjnych, a to spotkanie dzisiejsze ma upamiętnić trzydziestą trzecią rocznicę wyzwolenia Krakowa przez żołnierzy pierwszego Frontu Ukraińskiego dowodzonych przez marszałka Związku Radzieckiego Iwana Koniewa. Było to osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zaledwie w dziesięć dni po wyzwoleniu z drugiej strony Błoń na starym, nieistniejącym już boisku Wisły przeprowadzono pierwszą świętą wojnę w wolnym już Krakowie. Cała historia świętych wojen Cracovii z Wisłą. Tradycja już siedemdziesięcioletnia. Akurat siedemdziesiąt lat temu, w tysiąc dziewięćset ósmym roku, kroniki odnotowały pierwszy mecz Cracovii z Wisłą, było jeden jeden. Jeszcze jeden pamiętny mecz i również okrągła data. trzydzieści lat temu, w czterdziestym ósmym roku na stadionie Garbarni barażowy pojedynek ligowy decydujący o mistrzostwie Polski pomiędzy Cracovią i Wisłą, wygrany przez Cracovię trzy do jednego. Cracovia przy piłce. Duda. Tu z lewej strony ma Surmę, zdecydował się na dośrodkowanie, dobre dośrodkowanie. No i niewiele brakowało, Gonet był troszkę wysunięty za bardzo do przodu, gdy główką przelobował go Bujak. Niecelny wykop Bielewicza i z autu wybijał będzie piłkę, wyrzucał będzie piłkę obrońca Wisły Gazda. Henryk Szymanowski z powrotem do Gazdy i do tyłu. Antoni Szymanowski. Szymanowski, któremu nie wyszedł poprzedni sezon, trapiony był kontuzjami. Nie grał w reprezentacji kraju, dopiero pod koniec. Kmiecik, dobra akcja. Ucieka piłka z rąk Koczwarze. No i co znaczy rutyna? W ostatniej chwili Edward Bielewicz tam wyłuskał piłkę spod nóg szarżującego Michała Wróbla. Druga groźna sytuacja pod bramką Cracovii. No i w tych niewykorzystanych okazjach w tej chwili jest dwa dwa. No ale stan meczu oczywiście zero zero. Maculewicz. Dobra piłka do Lipki, Jałocha. No dobrze zaczęła się ta akcja. Jałocha będzie strzelał, strzał. No, jestem przekonany, że gdyby teren był normalny, gdyby nie było ślisko, Koczwara, który jest dobrym bramkarzem, sparowałby tę piłkę. No ale był tam kozioł, poślizg piłki. Strzał był ostry, precyzyjnie i jeden zero dla Cracovii, dla Wisły w trzydziestej piątej minucie meczu. Strzelcem bramki dla zespołu wiślackiego Jałocha.